Witam, jestem Sinus Polska.
A ja to jestem Poker. Siemanko, witam.
A to jest y, Survival Games, y, link do... A, link do... Ma, mam dwa! Dwa żelazne, dwa żelazne, what the fuck?
Co? Gdzie jesteś?
Y, tu, y, skacz na respie, skacz na respie.
I widzę cię.
Siema. Masz, masz, masz. Ała, lagi. Masz, szybko.
Dobra, dawaj, lecimy, lecimy na nich.
Dobra. Czekaj, trzeba ogarnąć, czy ty... Dobra, w dupie z tym. Y, idziemy tam, ta, tu się biją, tu się biją, zabijemy ich.
Dobra, dobra, zabijemy. Dawaj. Lejemy.
Siema.
O fuck, ja, ja ciebie biję.
Pięknie. Dobra, nic się nie stało.
Ej, o, o, jak miło. Ej, chodź tutaj, ja tutaj wiem, gdzie jest jedna skrzynka.
No bez...
Chodź, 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 chodź. O, za tobą!
Dobra, idę. Fuck! Szybko! Nie, lagi! Śledziem go biłem.
Dobra, ja... Chcesz buty?
No kurczę. Jodaj.
Masz, masz, masz. Łapiesz, łapiesz. Uważaj, nikogo nie ma. Dobra, idziemy, dawaj, dawaj. Możemy iść.
Dobra, idziemy.
Chodź tam na miasto, chodź tam na miasto.
Czy, czekaj, skrzynka, skrzynka.
O! Jest coś?
Trzy, śle trzy śledzie.
A, ja mam cztery, chodź. Idziemy tam na miasto.
Dobra, idziemy. Fuck, no te lagi są po prostu...
No, ta arena jest z lagami, widzisz. O, chodź, chodź, chodź tam.
Ja mam takie dziwne, że co jakiś czas tak po prostu przeskakuje jakby.
O, o, goście, dobra, spoko.
Mamy żelazne. Dobra.
Dobra. A, pa, jak ucieka, patrz. O, fuck.
Ta, ale nieźle, nieźle mi się poszczęściło, nie?
No ty, dwa żelazne. Dawaj. Biegnij za nim, ja jestem tutaj w domku jak coś. Nie, nic nie ma.
Dobra.
Uważaj, za tobą!
Co?
Jakiś koleś.
Ojo! Nie, zabił mnie. Najkrótszy S G normalnie na świecie.
Ty, ja jestem, ja, jest, ja, ja jeszcze żyję.
Czekaj, wiesz jak wejść na spektora?
Nie, nie, tu chyba się nie da, nie da się.
Dobra, to ja sobie wejdę na dwójkę.
No dobra, dobra, ja tutaj dokończę ją. Ale strasznie. Ale dobrze nam poszło. Nie narzekam. Trzy, trzy miecze, trzy miecze żelazne.
<laughs> Tak.
No spoko, spoko. A to wszystko dzięki tobie, bo ty, nie? A żeś trafił na skrzynię. Ja cię. Jakbyś jeszcze to przetrwał. Nie.
Dobra, mam znowu żelazny. Elo.
Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mieczy.
Jakich? Żelaznych czy?
Osiem. Osiem mieczy.
Fuck.
Trzy takie te i resztę drewnianych. Ja cię, ale jestem ładnie wyposażony.
No fuck.
Nie no, ja to chyba wygram. Ja mam trzynaście rybek.
Co to jest?
Czaisz?
Koleś...
trzynaście.
Koleś na mnie z diaksowym, ty co za oszust jeden.
Co? Z deksowym nie można mieć. Ale spoko.
No, ale to jest jakiś oszust, no mówię, że z diaksowym na nie, nie tu idzie. A ja takie...
O, no chodźcie, chodźcie tutaj.
A ja takie what the fuck?
Szkoda, nie? Że nie jesteś tutaj ze mną. To byśmy to wygrali. No ale wiesz, no ktoś musiał wygrać. A, ten... Widzę, widzę kolesia, widzę. Dwóch, uuu, jak miło.
Giń! Giń, baranie! Uda mi się go zabić, giń!
Dobra, ci, ci będą się bili.
Jest! Udało mi się go zabić. Ej, ale i to nie wyleciało, no chamstwo.
O, dzięki, dzięki, wygrałem chyba. Zaraz wygram.
No co za chamstwo. Zabiłem kolesia i nic. Gówno, nic nie wyleciało.
Yy, mi dobrze idzie, nie narzekam, nie. Nie ma tutaj nikogo? Nie no, ktoś musi być.
Ale jednak te ścinki są tragiczne z tym, z tego akcjona. Chyba jednak do banki, Bandicama wrócę.
No nie gadaj. Nie no, mi się nim dobrze nagrywa. Nie narzekam.
A mi właśnie nie.
Ja to wygram. Mówię ci, ja to wygram. Idę tutaj na naszego respika.
No fuck, jaki frajer miał szczęście.
O fuck.
Poszczęś-, poszczęściło mu się, że nie wiem. Elo, elo.
No, kto tutaj chce do mnie?
Dobra. I tak. I tak zdech.
Dobra, ja, ja jestem jeszcze z jakimś kolesiem, idę go poszukać, bo nie wiem, gdzie stoi, kampi pewnie gdzieś. A i tak dednie.
No fuck.
Tak ci źle idzie?
Nie no, dobrze mi idzie, ale... Tutaj te ścinki mnie normalnie demoralizują.
Nie no. Na, a na Bandy nie miałeś?
Nie, nie miałem żadnych ścinek.
To spoko.
Miałem tam jakieś tam lagi, ale to z braku Optifine'a.
Aha, aha. Nie no, ja już też mam Optifine'a. Se wygrałem go. Ale. Nie no, ta arena mi się poszczęściła i to jak. Tylko nie wiem, gdzie ten koleś jest. Bo gdzieś chyba się chowa, czy nie wiem co. Go nie widzę nawet. Ole. Chyba najlepiej uzbrojony jestem tutaj.
Nie no... Ja zaraz się zrzucę... Nie no, ja robię stop na tym programie i zaczynam nagrywać y, Bandicamem.
No dobra, ja tu już będę nagrywał tym jeszcze.
Dobra, ja stopa tu robię.
Gdzie jesteś? Huhu. No nie wiem, gdzie on jest. Fuck. Taka mała mapa, jeszcze nie mogę go znaleźć. Sinus.
No.
Taka mała mapa, jeszcze nie mogę go znaleźć. Pewnie gdzieś tutaj kampi. Jaki z niego, nie wiem. Mhm. Jest tutaj coś? Nie, nic nie ma. Spoko.
Okej, teraz zaczynam nagrywać.
Dobra, spoko.
A więc witam ponownie. Teraz nagrywam y, innym programem.
Ja tylko dodam, że to jest gorszy program. O, dzięki.
No to.
Kurczę, nie no. Normalnie jakaś paranoja, ty co się dzisiaj dzieje? Nad, nad tym bandikami mam jakieś lagi.
No ja nie mam.
Bo...
Mi to dobrze idzie tutaj nawet. Nawet arena mi się dobrze układa. No to wygram. Ja to wygram. Na pewno ja to wygram. No gdzie jesteś, gościu?
Ale na pewno...
Gdzie ty jesteś? Fuck.
Napisz mu na spawn. Albo...
Pewnie i tak nie czyta.
<laughs> No, tak jak każdy. Ja to tylko czasami sobie zainstaluję może Bubble Chat i tyle.
No. Dobra. Najadłem się? Nie no, ja idę po niego, idę. No nie wiem, gdzie jest, jeszcze nie wiem, ale... Nie, no ja idę po niego, bo tak to ja nie mogę, ja nie mogę.
No coś kurczę...
Sinus, ja to zrobię dla, dla ciebie, ja to zrobię i to wygram.
No.
Wygram to.
Dobra, wygraj, wygraj. A ja też się postaram wygrać.
No dobra. Obyś nie miał lagów, tyle ci życzę.
<laughs> Dziękuję.
A, spoko, spoko.
Naprawdę, dzisiaj mam jakieś pecha normalnie do tego, ty.
No a ja tutaj kolesia nie mogę znaleźć. W ogóle taka mała mapa, on gdzieś, nie wiem, ucieka czy co?
Ten, a jeśli chodzi o tą mapę co dzisiaj, to już wykombinowałem, jak to będzie działać teraz.
Jaką mapę?
E, tą The Walls.
Tam co próbowaliśmy dzisiaj nagrać.
E, tak, e, jutro będziemy od nowa nagrywać, nie?
A.
Ten, to...
Tak.
E, załatwa, załatwiłem już ten problem.
A co było?
Ten, e, teraz nikt nie będzie miał opa. Tylko po prostu zrobię schody do jednej i do drugiej ścieżki.
No spoko. Eee, sorry, ale ja gadam z wrogiem moim, bo jutro cię chyba zlejemy.
Że ty,
Tak.
to byś chciał.
Nie, no my to wygramy. Sorry ludzie, ale muszę z nim pogadać. Jeszcze z nim nagrywam. O ty.
A z kim ty tam będziesz? Dalej z tym, jak on miał?
Asperem. Ja będę z Asperem, a jak nie, jak nie będzie mógł Asper, to nie wiem, to może z małym, no nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. No kogoś co tam wybiorę, na pewno wygramy, już ty się o to nie martw.
O jest, wreszcie po tylu latach pojawił się mój przeciwnik, giń, wygrałem.
Wygrałeś? A jo, widzę, widzę, widzę.
Tak.
Sinus wygrał.
Jupi.
No ty, jak ty wygrałeś, to ja chyba też muszę wygrać.
Dobra, te, teraz liczę na ciebie.
Dobra.
Eee, S G Spector.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? I co, możesz patrzeć?
Poczekaj, S G Help mi napisali. Dobra, co my tu mamy? S G Help, S G Start,
No fuck.
Respawn, flag.
Nie no, nie ma go. Fuck, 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 fuck. Nie lubię, jak tak długo się szuka.
Kurczę, no.
Enable player in game. Join.
No nie jest. Jest, widzę go! Czaisz, widzę. Siema, ziomuś.
Dobra, z- zabij go, zabij go.
Zabiję go, zabiję go. Tylko nie wiem, gdzie on jest.
Musi...
A, tutaj jest. On ma zaczantowany! Ale spoko. Ej, gdzie on jest? Tutaj jest. O fuck, ale walka. Walka tytanów. Wygrałem, tak! Poker Face wygrał. Oh yeah, oh yeah.
Dobra, a więc dziękuję wam za obejrzenie.
Wygrałem arenę. Więc tak, no właśnie, to było na tyle. Tak, wygraliśmy obaj. Widzę cię, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, wygrałem. No dobra, to by było na tyle ode mnie.
Mimo i ode mnie też dziękuję wam za obejrzenie.
No to tak i...
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
O, dobra. To narka, narka.
Cześć!